Zespół Szkół Publicznych imienia Piotra Szturmowskiego w Pogódkach jest miejscem wyjątkowym. Wiąże się z nim wiele miłych wspomnień. Od przedszkola po lata gimnazjalne. Niezapomniane są świetne wycieczki organizowane przez panią Iwonę i panią Bożenę. W szkole wraz z moją klasą przeżywaliśmy wiele przygód. Mieliśmy dobre i złe dni. Potrafiliśmy zaskakiwać. Jestem pewna, że nauczyciele do tej pory wspominają nasze wybryki. Zawsze będę miała w pamięci tą szkołę. Kiedy tylko przypomnę sobie zasmucone i zapłakane twarze nauczycieli, mojej klasy i innych uczniów podczas zakończenia roku szkolnego, jest mi smutno, ponieważ zakończył się pewien etap w moim życiu.
Wraz z wiekiem każdemu przybywało obowiązków, nie tylko tych związanych z lekcjami, ale również i życiem szkoły. Niezwykle miło wspominam organizowane w bibliotece eliminacje do konkursu recytatorskiego, który odbywał się co roku. Chętnych do pięknego opowiadania nigdy nie brakowało w naszej szkole. W Pogódkach też od zawsze przywiązywano dużą uwagę do regionalizmu i wychowania uczniów w poczuciu przynależności do Kociewia. Pani Ania Chilicka i pani Danuta Trap zachęcały nas do uczestnictwa w konkursach propagujących regionalizm i lokalną kulturę. Nie brakowało również zdrowej rywalizacji w innych dziedzinach, między innymi w sejmiku ekologicznym pod opieką pani Malwiny Miotke, naszej ukochanej szkolnej mamy.
Najważniejsze we wspomnieniach jest to, żeby mieć się gdzie zatrzymywać i tam je wspominać. Szkoła w Pogódkach jest teraz dla mnie tylko wspomnieniem. Bardzo dobrze wspominam te wszystkie lata w szkole na Wzgórzu. Nauczyłam się nie tylko rzeczy potrzebnych dalszej nauki w szkole średniej, lecz także pokory i zaufania. Na zawsze będę wdzięczna tej placówce i ludziom z niej za to, jaka jestem.